Witamy wszystkim na naszym kanale Mały i Duży w Podróży. Witam Duży.
Witam mały.
Dzisiaj zrobimy taki mały teścik. Kupiliśmy etui wodoodporne. Zobaczymy, czy zda egzamin. Zbliżają się wakacje, chcemy trochę pojechać, zobaczyć, czy w ogóle na plaży to się przyda. No etui dosyć duże, jest pasek. Wygląda na dość takie napompowane i sztywne. No zobaczymy. Otwieranie w tej zasadzie. No, to zapięcie na solidne nie wygląda za bardzo. No, ale może się mylę. Tu w środku to wygląda tak. Aha. A, i to wygląda, jakby takie jeszcze powietrze po bokach było. No ciekawe. Mój telefon wygląda, że się zmieści. Albo się nie zmieści. Nie no, mieści się. Słuchajcie. Po zamknięciu. No wygląda, że się zmieścił do środka. Ciekawe, jak łączył się. Aha. Łączenie za pomocą palca nie działa. To trzeba będzie go najpierw załączyć, jakby się chciało coś zrobić przed włożeniem do wody, jakby ktoś chciał. Słuchajcie, no zobaczymy. No, odpalam. Odpali. No dobra, zaczekajcie, na razie nie zamykam. Zobaczymy, czy to działa. No dotyk działa przez folię. Można tutaj sobie pisać, proszę bardzo. Ustawienia. No dotyk działa. No zobaczymy teraz, jak włączymy kamerę. No słuchajcie,
Nieźle.
no też widać. Odwrócimy kamerę. He, też nas widać. Cześć wszystkim. No działa. No dobra, żeby nie przedłużać, zrobimy ten test, ale telefonu nie włożę. Włożymy do środka chusteczki i zobaczymy, czy dadzą radę i włożymy go do basenu. No, mamy taką też kartkę, ulotkę. Coś tam jest. Jest do tego smyczka. Weźmiemy, zrobimy, o, test chusteczek. Żeby było tak mniej więcej to, o, wielkość telefonu.
O, i tutaj go powiedzmy trochę zmniejszymy, żeby łatwo nam weszło. Wchodzić wchodzi. No zobaczymy. Słuchajcie, weźmiemy. No mogłoby być ciut luźniejsze tutaj, bo jednak to wszystko tu jak wchodzi na styk. No mamy, włożoną chusteczkę. Dobra, słuchajcie, to wygląda na razie w ten sposób. Zamykamy. Zamykamy, zaciskamy. No jest tu takie niby powietrze, coś jest. Słuchajcie, teraz przywiążemy kawałek jakiegoś sznurka i obciążenia i wpuścimy do basenu. Zobaczymy, jak to wygląda. Widzimy się za chwilę. No witam ponownie. Jesteśmy już przygotowani. Zrobiliśmy takie obciążenie. Najlepszym wynalazkiem tyrtytka i to jeszcze, słuchajcie, wielokrotnego użytku. Można ją spokojnie odpinać, przypinać i się trzyma. Wrzucimy do basenu. Mamy godzinę 16:16. Zatopimy. No, jak na razie nie tonie. Czyli jest dobrze. Trzeba będzie zwiększyć chyba obciążenie. No dobra, dołożymy ciężarka, żeby bardziej go zatopić. No mówię, dobrze, że to są tyrtytki wielokrotnego użytku. To nie musiałem zrywać. O. No dobra, słuchajcie. Ciekawe, czy teraz pójdzie. Tu jest zapięte wszystko. Puszczamy. O, poszło na dno. Godzina 16:18. No zostawimy to. Zobaczymy. Przyjdziemy za jakąś chwilę. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No minęło ponad 10 minut. Wyciągniemy woreczek. Teraz, którą to mamy? 18:36. No słabo widać. Słabo widać. No ale 18:36 jest. Wyjmiemy, zobaczymy, jak się sprawuje.
Zobaczymy, czy jest wodoodporne. Słuchajcie, trochę to obsuszę i zaraz się widzimy. Ale wstępnie widać, że nie jest źle. Po 10 minutach. No jesteśmy już w pokoju. Trochę to obsuszyłem. Zdejmiemy zaraz nasze obciążniki. O. Tyrtytki super sprawa, słuchajcie. O. Słuchajcie, patrzcie. Jak mówiłem, tyrtytka z zameczkiem. Można zapiąć i sobie w dowolnym momencie odpiąć i jeszcze raz używać. Do momentu, kiedy się nie zerwie. O, super sprawa. No ale skupmy się teraz na naszym etui. Trochę wytarłem, żeby nie było. Interesuje nas przede wszystkim środek. Teraz tutaj, uwaga, odpinamy. Zobaczymy, czy w zapięciach nie ma wody. Troszeczkę jest, ale tyle to... No, tutaj jest woda w zapięciu. Jak widać. Nie wiem, operator mój tutaj może pokaże. Nie wiem, czy widać? Widać pewnie. Są kropelki wody. No ale zobaczymy, co jest dalej. Bierzemy nasz papierek i go oglądamy.
To jest trochę mokre.
Tak, tutaj słuchajcie, tak jak to było w ten sposób. Trochę przyciągnął rożek, widać tutaj mokre.
Mhm.
Na tym tutaj zapięciu. Tu gdzieś. Tu się musiało gdzieś rozszczelnić i się dostać trochę wody. Ale jak by spojrzeć na to, jakoś tutaj tragedii nie ma. Powiedzmy,
Jak oceniasz w skali od 1 do 10?
no słuchaj, zależy jak ktoś będzie sprawować. Jeżeli chodzi o wodoszczelność, no to mamy trochę mokrego. No bym powiedział, że to 9 można dać. Ale to mówię, no mamy 10 minut użytkowania. Ciekawe, co będzie, jak będziemy mieli dłużej.
Natomiast tutaj no nie widzę, żeby coś się działo niepokojącego, więc no zdało to jakiś tam egzamin. Ale czy odważę się włożyć <laughs> w to telefon? No nie wiem, może na krótką chwilę, tak żeby coś zrobić, ale nie zanurzając w pełni. No może spróbuję. Ale wiecie co zrobimy? Włożymy jeszcze raz ten sam papier do środka i wrzucimy go już po prostu na dłużej. Na długo, długo, długo. Zobaczymy, czy po godzinie coś będzie, czy nie będzie. Tylko że teraz włożymy ten rożek odwrotnie. O. Jak był z tej, to zrobimy go teraz może o, na dół. Tu mamy sucho. I zobaczymy, co się będzie działo teraz przy następnym razie. Trzeba będzie sobie pomóc trochę telefonem. O, słuchajcie, tak trochę teraz już wyszło. Dobra. No mamy na całości. Czyli znowu tutaj tą folikę podłożymy idealnie, żeby tu było. O, może tu jest ten myk, że gdzieś tam coś nie podeszło prawidłowo. No, chociaż tutaj wszystko, słuchajcie, dolega, no jakby nie było. O, wszystko widać, że jest dopięte. Zamykamy. Nasze <laughs> obciążenia. Dobra, mamy. Słuchajcie, widzimy się za chwilę przy basenie. Tradycyjnie go wrzucamy. Poszedł na dno. Mamy godzinę 16:42. Nie wiem, czy tam widać na tym zegarku, ale 16:42. I zostawiamy go. Zobaczymy, co się będzie działo. No dobra, mamy 18:50. Nie wiem, czy widać nawet na zegarku. Worek nadal w wodzie. Wyjmujemy, zobaczymy. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka nic nie widać. No nic, bierzemy do domu, zobaczymy, co się będzie działo.
No dobra, wytrzemy to troszkę tak jak za pierwszym razem. Odepniemy nasze wspaniałe ciężarki. No, trochę tu mamy mokro. No zobaczymy. No, woda gdzieś tu skapuje. Słuchajcie, otwieramy. No i jak wtedy? Wody tu mamy. Ja teraz tu wytrę trochę. Ale wyjmujemy teraz nasz ręczniczek. On był zwinięty. Tu jest suchy. I ten narożnik znowu jest mokry z tej strony. Słuchajcie, tak było tak, z tej strony coś tutaj nie trzyma tak do końca. Nie jest to dużo. No ale zawsze jest. Powiem tak. Na jakieś krótkie zanurzenie na szybko może i zda to egzamin, można się pobawić. Na dłużej nie zaryzykowałbym z telefonem. Natomiast włożyć dokumenty mogłyby sobie być, nic się im nie stanie. Wody mocno dużo nie naleciało, słuchajcie, no ręcznik jest suchutki, no oprócz tego narożniczka tutaj. Ale wiadomo, no to było też w tę stronę, ciśnienie inaczej działa niż w to, no. Na delikatne jakieś tam zanurzenie, no można zaryzykować. No, ważne jest to, że jak widzieliście, telefon nie utonie, wypłynie na wierzch. Czyli te bąbelki po bokach robią robotę. Tu wszędzie jest sucho. Możliwe tam trochę wody dostało się, jak zamykałem albo jak otwierałem później. No też trudno powiedzieć. No tutaj wygląda wszystko na suche. Wszystko możecie zrobić na własną odpowiedzialność, jak ktoś ma życzenie. Ja pewnie się pobawię. Może mi się uda teraz na wakacjach. I wam powiem, jak zdał to egzamin. Do tego zestawu mamy jeszcze smyczkę. O, nie będę albo rozpakujemy, jak już się bawimy to. Smyczka jest sobie coś takiego. O, podpiąć się nie powinno. Na szyi się utrzyma. Słuchajcie, no jak się przyjrzeć, tu wody w środku nigdzie nie mamy. Więc można spróbować. To na tyle dzisiaj. Dziękujemy za uwagę. Jeśli się podobało, to łapka do góry, subskrypcja.
I jak macie ochotę, można sobie coś takiego nabyć. Nawet słuchajcie, na samą plażę, żeby uchronić telefony przed piachem. No tylko tak jak mówię, dotyk nie dotykam, nie odpali się telefonu z palca. Trzeba sobie ustawić albo włączenie i hasło tutaj, albo po prostu bezpośrednie włączenie. Ale wiecie co, teraz zauważyłem, że tu trochę wody jest w tych pęcherzykach bocznych. Tak jak tu, o, nie wiem, czy widzicie. Tu się trochę wody zebrało, ale nie jest w środku ta woda. To jest tylko tutaj. Zobaczymy, co będzie, jak wyschnie. Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa.